To w ogóle wczoraj było lepiej ponaciągane, samo się tak zrobiło. No i witam we wtorkowy poranek. Tętno mam 72, jest godzina 7 rano, za mną Gopło. Ono jest tak jakby wąskie, ale za to długie i tam się jeszcze chęć ciągnie. O, w tamtę stronę. No, przez Gopło przepływa Noteć, która daje połączenie wodne Gopłu z Wisłą oraz Odrą. O, tam pływają jeszcze kaczki, albo śpią, bo się nie ruszają. Są swego rodzaju jachciki, łódki, tutaj też. Pomost 1, pomost numer 2. W ogóle jak tam jechałem, to jest tak jeszcze bardziej dziko i co chwilę jest jakiś taki kawałek dzikiej plaży, czy tam też pomost. Ale nie wiedziałem, czy to... Bo tam jakby po przeciwnej stronie były domki. Cholera wie, może to teren prywatny. Ktoś ma takie plaże. O, właśnie, słońce fajnie wychodzi. Jednak pojechałem prawą stroną tego jeziora. Jest tu też taki bar przy plaży, wyposażony w boksera, w cybergeja, ławeczki. Opierdzieliłem tutaj wczoraj hamburgera. Serio, był dobry. No taki w takim dworcowym stylu, powiedzmy. Ja lubię takie klimaty. No i tu jest od cholery takich domków letniskowo-turystycznych. No myślę, że to jest dobra opcja na taki sobie, nie wiem, przyjazd ekipą na weekend, wynająć to. Tu jest w ogóle, o, tam jest w lewo kolejna uliczka. No tu jest dużo, naprawdę dużo tych domków jest. Jakoś jest sezon, a jest w miarę cisza i spokój. Ja myślę, że część z nich jest wolna, bo tu naprawdę nie było wczoraj gwarno. A mój plan na dziś? 91 km pokazuje mi nawigacja do centrum Bydgoszczy. No i dzisiaj chcę się właśnie dostać do Bydgoszczy i tam spać. No tam to już raczej po prostu wynajmę sobie jakiś pokoik, ogarnę normalny prysznic i w Bydgoszczy prawdopodobnie pójdę na miasto. Zobaczymy, jak wygląda nocne życie w Bydgoszczy. Będę miał porównanie z Licheniem. Licheń ok. Tu jest takie, jest w ogóle napisane, że miejsce do rozbijania namiotów. To nie jest płatne.
Krótki raport z początku dnia trzeciego. To jest mój rower. Tutaj jest ciągnik albo traktor, a jego przyczepa jest pełna cukinii. No ja w życiu nie widziałem tyle cukinii naraz. Nawet w Biedronce. No, mijanka z tirem na takim odcinku. Kierowca tego samochodu ciężarowego, czy tam tira, miał na imię Dawid. Wiem, bo mi ziomki powiedzieli, co tam mucą.
40 sekund. Powolutku. Łapy.
To właśnie tu, na tym pięknym torze kajakowym, na jeziorze Gopło w Kruszwicy rodzą się legendy polskiego wioślarstwa. Właśnie odbywa się tu dzisiaj jakiś trening. O, motorówka przepłynęła i tak woda faluje. Bo generalnie, jak kajaczki sobie płyną, to obok gościu z motorówki przez megafon do nich krzyczy i ich popędza tam szybciej, szybciej, dawać, dawać i takie tam. Druga po Licheńskiej legalna wieża w moim życiu. Jest to legendarna Mysia Wieża, stanowiąca pozostałość gotyckiego zamku obronnego wybudowanego w XIV wieku przez Kazimierza Wielkiego.
Jest to gotycka ośmioboczna budowla. Z zewnątrz jest ośmioboczna, a w środku ponoć okrągła. Zaraz wbijemy, zobaczymy. Ma 32 metry. I jak głosi legenda, właśnie w tej wieży myszy zjadły popiela. Co ciekawe, możliwe, że wydarzyło się to na 400 lat przed wybudowaniem tejże wieży. Zobaczymy, jaki stąd jest widoczek. No, fajnie tu. To jest sklepobus.
Za 800 metrów skręć w lewo.
Jestem sobie na zakupach w Lidlu i tutaj mi się suszy ręcznik w Kubusia Puchatka. Tutaj mi się suszą skiety w Mario Bros. No i majty. To fajne. Craft beer. Sześciopak. Spróbowałbym chętnie, ale nie będę sześciopaka brał na drogę. Chyba że mają gdzieś takie pojedyncze jedno. No, tak się prezentuje kawał mięcha z tej zupy. Tak się prezentuje pyrek. Tak się prezentuje papryczka. O, tam jest droga rowerowa na Bydgoszcz. A ja chciałem się tam wpierniczyć.
Bydgoszcz tuż, tuż, bo zaraz tam. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerce, ale ta droga jest cały czas tak w dół i pod górkę, i w dół i pod górkę. Fajnie się tak no właśnie, rozpędza z tej górki i później lajtowo podjechać pod górkę. I to jest papierówka. Smak dzieciństwa. No, także tak się dzisiaj urządziłem. Tu mam jedno łóżko, tam mam drugie łóżko. Leżą porozpierdzielane moje rzeczy. Rower jest tutaj. Tam jest pranie. Jest też telewizorek. Tu spodenki, w których jeżdżę. O, taki widoczek stąd mam. Ale podobno tu jest balkon. I oksy. Nie będzie słońca, tylko to mogę o takie nosić, ale czopeczka. Raz, dwa, trzy, na trzy chyba ja to robię. Dobra. To idzie ze mną. Opierdzielę sobie to gdzieś po drodze. To jest kiwi. Dobra. Haj się zgadza. O kurde. Rzeczywiście. Konkret. To coś dla mnie. Mam tu dachy.
No tylko nie wiem, gdzie stąd widać Stare Miasto. Może tamto? Bo tamto to chyba takie nowawe, te bloki. Ptaszek przeleciał? Nie no, kozak, podoba mi się. Roślinki, drzewka, klimatyczny stolik. Tam kolejne roślinki. Tu jest komin. Komin ma drabinkę. Tu są jakieś, jak to się mówi, palety. Kurde, czego tu nie ma? Tam zaparkowane fury. Dobra, jest godzina 20:16. Także tak, no, oksy są. Czapeczka jest. Kluczyk mam skitrany, haj się zgadza. To pędzimy na miasto. Dziś czas trochę może zaszaleć, także dziękuję, pozdro i do zobaczenia jutro. Albo w kolejnym odcinku. Yo, dzięki. Najbardziej mnie kusi parkour i keps. O! Jest burger. <clears throat> Ej, strasznie zaczepiają te piary, żeby wbić do klubu. Nie chcę, nie chcę. Nie chcę tracić pieniędzy.